Siema, siema, widzę, z tej strony Kacperikson i kto?
C, R, C.
A dzisiaj ostatnia misja. Znaczy nie ostatnia, co ja mówię.
Rozdział czwarty.
Przedostatnia misja. Hiszpańskie dziedzictwo, jak coś Szymek się wygłupia, więc dajcie mu suba. Tryb fabularny, no bo jaki inny.
Nie mamy tych samych widzów.
No to się uspokój. No ty zawsze odwalasz manianę na moich filmach.
A ty na moich.
Nudzi ci się czy co?
Ja sobie siądę.
Ogólnie przyszliśmy już na tą wyspę, gdzie jest źródło. Nie, proszę te precz te ręce stąd. Widzowie nie będą oglądać bującego ekranu. No mówię coś do ciebie.
Nie buja się. Dobra, nie buja się.
No masz tu coś na ręce. No i ogólnie wysłali Jacka, żeby znalazł statek Ponce de Leona, bo na statku Ponce de Leona są kielichy, których poszukujemy, żeby zrobić rytuał ze źródłem.
Ja se legnę.
Ogólnie był na skałach on w filmie, a tu jest na wodzie. Okazuje się, że tu jest Barbossa, który też tego szuka, ale tak naprawdę Barbossa nie szuka źródła dla króla Jerzego, tylko po to, żeby się zemścić na Czarnobrodym. No i to jest wspomniane kielichy, których będziemy szukać. Tak jak mówiłem, połowa misji na nieznanych wodach jest ciemna. Wszystkie są ciemne.
I starym sposobem.
No nie, musimy tutaj balansować, żeby nie przewrócić tego statku. Dlatego to właśnie robimy. Widzę, że Szymek naprawdę ostatnio tak wygłupia się na tych filmach, że nawet mu się kasy nie chce zbierać. Dobrze, sobie zapamiętam to i nie będę zbierał na twoich filmach też kasy.
Przecież zbieram.
No, tam zniknęło przed chwilą. O.
Na szczęście się ta seria kończy.
Coś ci się nie podoba w tej serii? Hmm? Żebyś się przyznał,
Co to było?
że tak naprawdę nie lubisz moich widzów. Tak?
Ja no lubię.
No to czemu też zakończyć serię?
Chodzi mi moją.
Twoja seria ci się nie podoba?
Ale za niedługo będzie... Za niedługo.
Dobra, kompas tutaj może być cały, więc... To jest chyba gdzieś u góry. Dobra, ten hajs z piechotą nie chodzi, więc pomogę ci go zebrać.
A on chyba nie znika.
Znika, znika. No, odbudujmy to. Bo widzę, w dziś tej misji możemy sobie zrekompensować to, co odwaliliśmy ostatnio. Możemy mieć dokładniej kompas cały. Ta misja jest dość klimatyczna.
Widzisz, a mówiłem, że jest tylko jedna misja. A są dwie na statku.
No nie, bo druga połowa tej misji będzie się kręcić na lądzie.
Ale jest na statku.
Tak jak w filmie. Dlatego ten film jest nazywany najgorszą częścią. No tak, widzowie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jak wam się podoba. No i suba też zostawcie, bo mało nam brakuje do 600 subów.
Musisz pokazać widzom, ile nie subuje.
600. Nie, 600 to jest 600 tysięcy.
Ile się osób nie subuje.
Co?
Musisz pokazać widzom, żeby sprawdzić wszystkim zestaw.
Co ty robisz? Co ty robisz?
No skaczę, żeby mieć bitwy.
Tutaj w ogóle można wejść, to jest tak też ukryte. No brawo ty no. Wejdź tam. Patrzcie, jak na złość, biega za mną i potem mnie zrzuca, żeby nawet kurde sobie sam tam nie pójść. Teraz mnie znowu specjalnie zrzuci, żeby tylko psuć ten film. No mnie naprawdę się nie podoba ta seria. Widocznie.
Widocznie, ale ocznie.
Co? Oczywiście u Szymona też jest film ze mną z czego?
Jurassic World is the India.
Oni musieli wyjaśnić, dlaczego się nie pojawił ostatni odcinek 18, znaczy 17.
No właśnie, a ty mówisz, że będzie wszedł.
No mówiłem, ale YouTube oczywiście lubi co innego, no i lubi płatać figle. No i spłatał takie figle, a tu może być mini zestaw, więc zanim to odłożysz, to jeszcze tego nie rób.
Co ty robisz?
Taka upiorna, widzę, muzyka.
Nie jest to upiorna, jakaś nostalgiczna.
Ja nie oglądam.
A tu chyba też można zrobić mini zestaw. Musimy rozwalić tego szkieleta. Więc rozwal go. Albo trzeba było parę razy poskakać.
Na jakim my statku w ogóle jesteśmy?
No Ponce de Leona. O, tak jak mówiłem.
Skąd już dwa? Aha.
Zagrę muzyczką, dobra. Ogólnie kielichy zostały zabrane, a tutaj nie ma pokazane, że zostały zabrane.
Para jakaś muzyka.
Były one pod łóżkiem, te kielichy, no i ich tam nie były, były same kamienie, bo zabrali je Hiszpanie, więc tutaj mamy Hiszpanów.
Ale co pod tym łóżkiem? To skacze?
Hiszpanie tak naprawdę chcą zniszczyć źródło wiecznej młodości. Więc mamy wyścig trzech różnych tych dróg, które się biją o źródło. Przynajmniej dobrze, że każdy ma inną motywację, a nie każdy chce zdobyć je dla jednego celu. Oczywiście tak naprawdę Barbossa powiedział, że tutaj mogli zrobić obóz. I właśnie się wkładamy do obozu Hiszpanów, którzy sobie tutaj trochę czekają. Muzyka bardzo klimatyczna. To nie byście chcieli ją usłyszeć. Ale powiem wam tak, ta misja to jest jedna z moich ulubionych misji w tej części. Jest bardzo fajna. Nawet mógłbym powiedzieć, że lepsza od ostatniej. No zemsta królowej Anny to tak szczerze nie był fajny poziom.
Ale za to kałucę.
White Cap też taka szczerze se.
No.
Tego nie mogę znaleźć. Co ty robisz? Tu są krokodyle, widzowie, więc będziecie przechodzić, uważajcie. Kto pierwszy przechodzi? To ty pierwszy przeskocz. Ja poczekam.
Ej, a nie zrobiłem tego mini zestawu, co od razu zwolnimy?
Szkoda, że te pieniądze właśnie wpadły do wody. No właśnie to, po co ja to niszczę.
Ty musisz rzucić w tego typka.
Ej, ja co?
Żabą. Barbossa widzę u mnie... Jaką, bo my no w sumie nowego Barbossa odblokowaliśmy, korsarz.
Ej, chodź zadzwonić, bo ja chcę zadzwonić.
Już wam to tłumaczyłem, widzę.
Chodź zadzwonić.
Cicho bądź, jak teraz tłumaczę, to masz mi nic nie gadać. No ogólnie Barbossa to już wam opowiadałem, dlaczego jest korsarzem. No może wam jest Szymek, teraz niech opowie dlaczego, zobaczymy, czy cokolwiek pamięta.
A ja tam nie oglądam szczerze filmów.
Tak, dobrze. Skoro nie oglądasz moich filmów, to ja cię unsubuję.
Chodzi mi, nie oglądam filmów tak.
Moich nie oglądasz filmów? Dobrze. Tutaj widzę, wolę z daleka budować te krzesła, bo się można na nich zbugować. A my tego nie chcemy. Ała, podpaliłem się. Nie, mówiłem, bardzo klimatyczna misja.
Wiesz co, ja już dzwonię.
Aha, to jest tam. Nie mów, że ty się... Dobrze, masz szczęście. Myślę, że się zbugowałeś. Mamy kurczoka.
Ja idę dzwonić.
Musimy ich zawołać, widzowie, na obiad.
Chodź zadzwoń. A może kolację, bo jest już noc.
Obiad, kolacja. Muszę parę razy to obkręcić. Mam już upieczonego kurczoka.
A to dla jednej osoby widzę tylko.
Gra nam tu podpowiada, widzę, co mamy robić.
A w sumie już jestem. Wcale nie byłam na tym.
Zadzwońmy dla nich, żeby wiedzieli, że pora na obiad, a nie...
Chyba na kolację.
No nie wiem, może nie jedli obiadu i co? A może nawet śniadania nie jedli.
A
Chłopcy się tam zadajadają.
może nic nie jedli.
No to jedzą śniadanie.
Ale kurczaka jeść na śniadanie.
To można. Kurczaka jeść na kolację?
Ty, bo jakoś zabiłem.
No to jesteś jakiś dziwny. Wracam ci armatę, no i wal.
A co ja jestem? Ej, dobry?
No widzę, no podoba mi się ta misja, jest bardzo fajna. Co ty robisz? Spać się chce?
Strzelam.
Widzę, to jest już przedostatnia misja, no.
Ale bardzo dobrze.
Szkoda. No ty się bardzo dobrze. Czy ty wiesz w ogóle, gdzie ty masz strzelać, czy ty strzelasz na umór?
Tak.
No jeszcze po lewo masz zawias u góry, ślepoto. On jest ślepy, on nawet nie wie, gdzie jest lewo u góry. Ja cię chyba muszę zapisać na lekcję języka polskiego.
A, ciekawe.
Że nie wiesz, gdzie jest środek.
Jak to nawet się z Polski nie wiąże.
<laughs> To nie wiem, gdzie się uczy kierunków. W przedszkolu chyba trzeba cię wrócić.
Ale że ja wiem.
Skąd ci tu nagle wzięło?
Kowale swoim sposobem. Dzisiaj widzę starym sposobem.
Mój to już któryś raz, naprawdę to już się robi nudne te twoje wypowiedzi.
Ja lubię starym sposobem, jak nagrywasz.
Dobrze, to skoro lubisz starym sposobem, to nagraj starym sposobem.
Nie, ty lubisz nagrywać starym sposobem.
No ty uwielbiasz, widzę.
One E? No i zbliżamy się do końca, jeszcze
Nie, on mnie kurde powtarza, no on jest jakiś... Brawo ty kurde mol, unsuba mu dajcie.
No to co mi wbierasz nogę?
On mnie specjalnie zabija. Nie, nie wchodziłem ci w drogę, ty specjalnie się we mnie kurde.
Mi się wydaje, że ma innych widzów.
Nie, kurde mol, jeszcze innych tych, powiedz sobie.
No do tej pory gadasz i nikt mi tak nie zrobił.
No stoją suby w <laughs> miejscu, to się nie wypowiadaj.
Tobie też.
Nie, przez całą serię przyszły z 4-5 subów.
A u mnie z Farminga przyszło. Oni uwielbiają widocznie Farminga i chyba nagram.
No nagrałeś tylko jeden odcinek, więc... Łopatek Toma.
Mi się wydaje, że ja nagrałem dwa.
Łopatek to wykopie. Janosik?
Ale ja tak nie nagrywam.
Zanoś tam. Już widzę, kompasu nie ma, ale... Gdzie jest ta jeszcze jedna ta?
Lubiłem filmy porównywać, ale już tej serii nie ma.
Jakie filmy?
No porównywałem kiedyś, ale
To jakaś seria, o której nie wiem.
nie oglądałeś widocznie. <laughs>
Ona była na twoim starym kanale.
Na nowym. Jest.
Gówno, nie było żadnych porównań.
Było porównanie.
A widzę, prawdziwy pirat jest, ale jak ja to mówię, kasy nigdy za wiele. Ten oczywiście zaczął trzymać ręce, żeby wam bujać ekranem.
Może bo nigdy nie za wiele.
Jeszcze zginął tak dla okazji, żebyśmy...
A ty?
Ja nie wiem. Co się dzieje? Ty jesteś człowieku obrzydliwy, ja się ciebie brzydzę. Nie zabieraj tych kielichów!
Może być. A mógłbym ci dać dychę, żebyś mi podał 500 złotych?
Zanim zaczniemy się bić z tym Spaniardem,
Spenisz.
Spanish,
Strzelaj!
to zbieraj pieniądze. Ja nie wiem, co mu się dzieje, weźcie go ode mnie, widzowie. On coraz dziwniejsze rzeczy odwala na tych filmach.
No bo King Kong mnie przestał prześladować.
To chyba niech zacznie ciebie od nowa prześladować, kurde mol.
No jakoś mnie prześladuje na razie.
<laughs> O, przyszedł.
<laughs> Ale w piratach nie ma.
Jest.
No nie nazwałeś do tej pory nigdy tego filmu, tak?
No bo to ciebie prześladuje, a nie mnie.
Aha.
Haha. <laughs> Co mu się dzieje? Widzę, czy nie możecie wytłumaczyć, co mu się dzieje?
A możecie wytłumaczyć, co ja robię o tu?
<laughs> No nie, z filmu piratów. Czekaj. Gdzie...
Co ty nie wiesz, są kielichy, że musisz to?
No ale myślałem, że mi nie zaliczy do kompasu. No tak, ogólnie Hiszpanie ogarniałem, że zarąbaliśmy im te kielichy, no i robili na nas pułapkę.
Łop, działa H! Działa H!
Zamknij się, daj mi wytłumaczyć. Bo tutaj się z nimi bijemy, ale normalnie w filmie ten.
Nie słucham.
Się z nimi... Oni nas przywiązali, czekaj, z tego Barbossa. Ogólnie ten Hiszpan będzie rzucał tam.
Mi się wydaje, że Barbaros.
Ty go musisz zajmować, a ja buduję wtedy. No super mi pomagasz.
A to jest ten Hiszpan, czy kto?
Masz tego głównego bić.
To jest on?
Aha, ja nie mam gdzie tego zanieść. Co mu się dzieje? Fajny ten boss, ogólnie powiem wam, no, ta misja jest bardzo fajna. Jedna z lepszych w tej części.
Ej, czemu on poszedł, a ja nie mogę tu pójść?
No ogólnie to jest bardzo proste, że musimy iść tam, gdzie on będzie rzucał.
Lubisz nostalgię?
Ale on w ostatniej sekundzie będzie nam bardzo przeszkadzał.
Co to jest?
Nie przenoś tego. Teraz to musi zniszczyć. Panie Hiszpan. Bo myślałem, że mnie trafił.
Hiszpan.
I mu jedno serce dostanie XD. Nie chcę tego podnosić.
A mamy go zabić, czy co?
Chyba się go nie da zabić. Będzie nam bardzo przeszkadzał. No fajnie, kurde, może zamiast mnie chronić, to se biegasz.
No dobra, no to strzelaj!
Na prawo i lewo. Ale on we mnie strzela zamiast w ciebie.
No bo jesteś gospodarzem. Widzisz? Strzelaj! Strzeliłem.
Już chciałbyś rzucać.
Dobry?
Ty spaniardzie.
Dobry? Spaniarz.
No i kurde, zabił mnie.
No a co miał zrobić? O, jak?
No, mógłbyś wziąć to krzesło.
Jakie krzesełko?
Bo on jest sfokusowany na mnie zamiast na ciebie.
Wiecie co, ja tędy sobie pójdę, żeby on mnie nie sięgnął.
On teraz chyba sfokusowany jest na mnie. Więc przenoś to, bo on jest sfokusowany na mnie. Oj, prawie mnie trafił.
You're among to me.
Wystrzel nas, dobra.
O! Teraz będzie to.
Mamy kielichy, wzięliśmy je. Tak naprawdę Barbossa ich nie chce wziąć, bo on tak jak mówiłem, chce zabić Czarnobrodego.
Czarnobrodego. Ile ten film w ogóle trwa?
Barbossa w ogóle nie ma włosów. Nie wiedzieć dlaczego, ale kielich przynosi te kielichy.
Co on łazi tam?
No i hiszpańskie dziedzictwo, poziom ukończony, tryb dowolny, odblokowany.
20 minut. Zablokowany.
Nowy postać. Chciałem już znowu powiedzieć zadymiarz. <laughs>
Prawdziwy Pirates.
Jest oczywiście w porównywaniu do tamtego.
Szububusy. Ile kasy?
No i już coraz bliżej milion, no. Znaczy 2 miliony, ja nie mogę, co ja mówię. Oczywiście Szymek zaczyna wam bujać ekranem.
Jutro chyba będzie.
No i kompas cały jest. Tak jak mówiłem, to jest... Jakbym miał wybierać, to jest ta misja. Jak będzie robienie postaci i będzie kupowanie, to wam się wypowiem o tych misjach, która jest najlepsza, który jest najlepszy boss. Zrobimy sobie takie top 10.
Według mnie nic.
Znaczy top 4 w sumie.
Ja już mogę powiedzieć top 4.
No i mamy złote klocki, to powiesz wtedy w ostatnim odcinku.
Dobra. Ale od razu jak się zacznie.
Nie, no więc widzę, wracamy do portu, no i widzimy się jutro w następnym ostatnim odcinku.
No i będzie najdłuższy.
A, no i będzie jeszcze nadrobienie tamtego 18, bo chyba tego nie powiedzieliśmy.
A co będzie szybciej?
Ale po 20, więc elo.
A co będzie szybciej?